Whoa! <coughs> I'm sorry if we worked it too hard.
Przeze mnie się przegrzał.
Oh, it's okay.
Nie szkodzi, komputery są zawodne.
Computers crash.
Yeah, I've just never seen one burst into flames like that.
Nie widziałem, żeby któryś wybuchł. Dlaczego nie zdarzają się zwyczajne pożary?
This was going to be the perfect surprise.
To dopiero będzie niespodzianka.
George! Okay, George, bedtime.
Pora kłaść się spać.
Oh. Snow shaker for me?
Maszyna do śniegu dla mnie?
Finding a perfect gift that a monkey could make wasn't as easy as it sounds.
Wymyślenie idealnego prezentu to niełatwe zadanie.
Hi.
Cześć.
I still haven't been able to write a song for Aunt Margaret.
Wciąż nie mam piosenki dla cioci, a koncert już za kilka dni.
The pageant is only a few days away. Anything I think of is already in a Christmas carol.
Każda melodia ma już swojego autora. Betsy, wymyśliłem coś.
Betsy, I solved your problem. A Christmas song unlike any other.
Tego jeszcze nie było.
Oh, Aunt Margaret walked back home carrying some cookies.
Ciocia Margaret niosła ciasteczka do domu. Wyjrzałem przez okno, nie powiedziałem nikomu.
I looked out of my window and I said, looky, looky.
But that's not about Christmas.
Przecież to nie o świętach.
They're Christmas cookies.
Niosła świąteczne ciasteczka.
Oh, I'll keep thinking.
Jeszcze coś wymyślę.
Chorky!
George hoped Betsy would find a song in time.
George trzymał kciuki za Betsy.
Christmas preparations kept George and the man with the yellow hat very busy.
Przedświąteczne przygotowania wypełniały każdy dzień.
George?
George?
Ooh. <laughs> Looking for these, George?
Zgubiłeś coś?
Oh, thank you.
Dziękuję panu.
And thank you, too.
I tobie też.
The days were flying by, so fast that George hadn't found time to figure out what to make for his friend.
Dni mijały szybko. Tak szybko, że George'owi brakowało czasu na wymyślanie prezentu.
And neither had the man.
Kapelusz też miał kłopot.
It's almost here. What can I do?
Już prawie gwiazdka, co robić?
Why not follow George?
Pójdź za nim. Może uda ci się coś podpatrzeć.
Maybe he'll go somewhere that'll give you the answer.
That's it.
Racja, jesteś geniuszem.
You are a genius.
That's actually my job description.
Mam to w zakresie obowiązków.
Yes, it is.
Świetnie.
Thanks. Good night.
Dzięki. Dobranoc.
The next morning, George decided that he'd do nothing until Christmas but work on the man's present.
Następnego ranka George postanowił, że będzie się zajmował wyłącznie wymyślaniem prezentu. Co to może być?
Whatever it was.
George, I have a lot of places to go today, so I'll see you at dinner.
Mam dziś wiele spraw do załatwienia. Wrócę na kolację.
Maybe he'd go somewhere that'd give George an idea for a present.
Pójdzie za kapeluszem i spróbuje coś podpatrzeć.
Bet he went into Dulson's to look at toys.
Pewnie pójdzie do sklepu.